Ciężko jest go złapać na takim prostym błędzie albo na serii błędów. Ale od czasu do czasu każdego zawodnika można pocelować agresywną zagrywką.
O, teraz nasi trochę pocelowali Bułgarzy, Mariusz Wlazły, dobrze ustawiony Kazijski. O, Gocew na drugą stronę, tu jeszcze brak <laughs> doświadczenia, Marcin Możdżonek na stojąco. Blokuje przechodzącą piłkę. Czasami nie trzeba w ogóle skakać.
Przy jego wzroście na pewno nie trzeba skakać, żeby piłkę zgasić.
<laughs> No to jest jednak rzadki widok mimo wszystko.
No tak, zrobił to z takim bardzo stoickim spokojem, bym powiedział, z taką flegmą angielską. One w reklamy, które na pewno nie ustąpią, to nie są wtedy z dykty. Tutaj można sobie no, zrobić bardzo ciężką kontuzję.
Mocniejsza zagrywka Bąkiewicza. <laughs> No i znowu powtarza akcję Marcin Możdżonek. To wywołuje uśmiech na ustach, bo to są naprawdę nienaturalne sytuacje. Wszyscy się cieszą w polskim zespole, ale skoro to jest skuteczne, to dlaczego nie? No Marcin takim zasięgiem dysponuje.
Nic się nie działo. Dzisiaj nie ma piłek trzymanych. Kiedyś byłaby piłka zatrzymana.